Witajcie ponownie, tutaj Kizu.
A tu Kawi. Elo, elo.
Zrobiłem sobie nowego skina, znalazłem, ten mi się o wiele bardziej podoba. Teraz oprowadzę was tutaj. Nic szczególnego. Tu będzie łóżko Kawiego, jak wanna. A tam będzie moje. Tutaj. Dobra, to tyle. Mamy zamiar y, teraz zrobić wypad do jaskini. Zrobimy tak. Najpierw y, zwiedzimy tą całą jaskinię, a później dopiero się przeprowadzimy. Tak jak obiecaliśmy, będziemy tu podróżować.
Aha.
Ym,
I chciałbym powiedzieć, że zrobiłem schody.
o właśnie. O, krówka. Dawaj ją. Na patelnię. O, trzy mięska. Z krowy zawsze, prawie zawsze. A i chcielibyśmy powiedzieć, że y, dowiedzieliśmy się od pewnego użytkownika, nie pamiętam y, niku, że na wersji jeden osiem nie można znaleźć potworków na F trzy. Oczywiście chciałbym, żeby to było napisane innym tonem, bardziej kulturalnie, bo nie będziemy tolerować takiego, takich, no, takiego tonu mowy do nas. Teraz wróćmy do zwiedzania jaskini. To naprawdę nie jest miłe, jak ktoś tak pisze. I trochę śmieszne.
Co tam kopiesz?
Żelazo. Czekaj chwilkę. Wow, wow, nie, nie. Um, dam troszeczkę jaśniej. Żeby nie, żeby ciemniej nie było na filmiku, to dam trochę jaśniej tutaj.
A ja teraz też kopię żelazo.
Tam nic nie ma. <clears throat> O, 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 zombiaka słyszę.
Chodź, wracamy się, tam jest tylko woda. Nie będziemy tam płynąć.
Jak nie? Dlaczego? Wow. No chodź, wpłyniemy tam. I zombiak.
Ale na pewno w tym odcinku nie zwiedzimy całej tej jaskini.
Skąd wiesz? Patrz, jaki zombiak.
No nie wiem.
On mnie nie bije.
Wydaje mi się.
Patrz, ten zombiak mnie nie bije. <laughs> Zbugował się. Wow, uderzył mnie, dobra, trzeba go zabić.
No, jak będzie duża, to nie, nie zwiedzimy całej. Jak nie będzie duża, to zwiedzimy całą, no. Czekaj, ja to zaraz zrobię tak, żeby nie leciała ta woda i nie będę marnował źródełka, jak co bo niektórzy. O kurde, czekaj, to będzie trudne. Tu, tu, nie tu, tu i tu. A woda nadal tam jest, jakbyście chcieli. Zaraz wam to udowodnię. Zobaczcie. Widzicie? Nie wiem, nie, niektórzy marnują źródełka wody. Albo na przykład lawy, bo woda nie jest tak ważna. Wodę można spotkać wszędzie.
Wróć się.
A jak na przykład ktoś nie ma wody... No już idę, już idę. Żelazo wykopałem. A jak na przykład ktoś nie ma wody blisko siebie, to wykopuje wtedy. Znaczy, co ja gadam? Ma, może znaleźć właśnie w jaskini, a niektórzy to zakopują, jak nie mają obok siebie wody i bardzo im później jest ciężko znaleźć wodę. Nie zwiedziliśmy tu tyle, gdzie ty polazłeś?
Jesteś...
Chodź do tej jaskini.
Jesteś troszkę rozkojarzony dzisiaj.
No, coś mi... nie wiem czemu. Mówię tu, myślę to, mówię to, myślę to.
A gdzie ty jesteś?
Chodź tu, gdzieś ty polazł. No ja jestem na początku tej jaskini, jaka ona wielka. Gdzie ty jesteś?
No ja jestem przy naszym domu.
No to wejdź do tej jaskini jeszcze raz. Ona jest wielka, a ty co?
No.
O, chodź. Ja mam już jedenaście żelaza. Hmm, być może podzielę ten odcinek na kilka części po prostu. Na przykład będzie część pięć jaskinia i część yy, sześć też jaskinia, albo po prostu część pięć, część piąta jaskinia i część piąta A i część piąta B. W ten sposób.
To nie ma sensu. Powiem ci szczerze, że lepiej już w innym odcinku jeszcze to odwiedzić.
No a no, to też będzie bez sensu, bo będziemy tu, przecież my tu nie mamy zamiar żyć, tylko zwiedzać.
Uuu, chodź zobaczysz, jak tu jest pięknie.
Już, poczekaj, tylko rozwalę węgielek.
Ale pięknie, ja jeszcze nigdy tak ładnego widoku nie widziałem.
Jeju, ile tego węgla.
Ale tu pięknie.
No czekaj, czekaj. Fuck, nie, ja nie kopię tego <laughs> węgla, już mi się nie chce. Gdzie ty jesteś? Na dół?
Jak?
Nie podniecaj się za bardzo. Wow, ale naprawdę piękny widok z lawą. Z góry ładnie to wygląda bardzo. Gdzie ty jesteś?
Au, wow, ja prawie dedam.
Ale pięknie, na serio.
Wiem.
Lawa, woda. To kościono z lawy, co tam jest? O lol.
Ale tu dużo lawy jest.
Ale fa fazowe tajne przejście. Jakieś takie. Ale bania. Jaka faza.
O, wykopię nawet redstone. Mówiłem ci, że to jest bardzo pięknie.
Nie no. Widziałem, ale nigdy nie spotkałem się w jaskini z takim wido- widokiem. A i czy czytałem również, że na jeden osiem nie będzie biomu śniegu, że nie będzie już śniegu nigdzie.
Ja też nie.
Ale oczywiście oni go wyłączyli, nie to, że już nigdy nie będzie śniegu, tylko teraz. To, jak mi się wydaje, to do update'a jeden osiem.
Ale dużo tu lawy.
No.
Tam jeszcze dalej jest lawa.
Ale na serio to wygląda... No, weź, nie umiem tego opisać słowami. Ślicznie.
Po prostu to jest piękne.
Minecraft czasem naprawdę potrafi zaskoczyć. Dech w piersiach. Po prostu może zabrać.
O, mam lapis. Wow, wow, woda mi się tutaj dostała.
A ja mam żelazo.
O nie, co ja zrobiłem?
Co?
Dobra, nieważne.
No powiedz.
Weszłem już na górę.
Padłeś?
Nie, nie padłem.
Powstań, power. Wow. O nie, światło się zbugowało. Hmm.
Patrz, gdzie ja jestem.
Czekaj, wow, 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 czekaj chwilę, czekaj, czekaj. Gdzie? No to co?
No i to, że zaraz skoczę. Chodź tu.
Nie, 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 nie. Padniesz tam i co będzie? Wow, ale głośno. Czekaj, wyciszę trochę zaraz, bo zombiak mnie denerwuje i trochę głośno jest. Jeszcze muszę wyciszyć do
O, tam na górze jeszcze coś jest.
jedenastu. Dobra, idziemy na górę. Ale naprawdę, to wygląda, jakby to ktoś tak zlał fajnie. A widziałeś tam dookoła, jak woda płynie?
Gdzie dookoła?
No, za lawą? Jak jest lawa, to ta woda tak dookoła tej lawy, tak ją omija fajnie.
Już mówiłem ci, że tu jest pięknie.
Weź już się tak nie podniecaj tym. Tu byłeś? Nie, nie byłeś tu.
O, chodź.
Gdzie ty polazłeś? Bo ja poszedłem na górę.
Wow, ale mam dużo rzeczy tutaj.
Ja mam już dwadzieścia cztery żelaza.
Ja jestem na minus czterdzieści pięć, trzysta siedemdziesiąt cztery.
No, nie chce mi się tego.
Oh fuck, oh fuck, jaram się, jaram się, nie to, nie, tylko nie to woda, woda, gdzie woda? Tu jest woda. Szybko, jest! Facet, zostało mi dwa i pół ser-, półtora serduszka, a poza tym <laughs> głodny jestem.
<laughs>
O głodzie zapomniałem. Zostało mi też dwa i pół mięska. Głodu.
O lol, widzę dwa zombiaki. Atakują mnie.
No to co? Czekaj, ja tu spróbuję to zatkać. <laughs> Cyk. No.
Pomóż mi, chodź tu do mnie.
No czekaj. Nie tam.
O, zabiłem ich.
Dobra, gdzie ty polazłeś? Do góry? O, nie, tam na pewno nie, bo tam jest ciemno. Jeszcze tam na górę poszedłeś wyżej.
Chodź, żelazo.
Nie wiem, gdzie poszedłeś.
Widzisz mnie na pewno.
Nie.
Popatrz się w dół.
Aha. Patrz, ta woda tu jest. I ta woda płynie tu, dookoła. O fuck. Minecraft mi się wyłączył. Ta płynie, ta woda płynie tutaj dookoła. Fajnie tam na dół. Musiałem zrobić cięcie, musicie mi wybaczyć. Mm.
Wejdź na górę.
Wyżej tam, ta? <laughs>
Dobra, rzucę ci trochę kobla.
Nie, nie, ja mam mnóstwo. No, spalił się twój kobl. Zmarnowałeś drogocenny kamień. Tą lawę trzeba tu jakąś...
Ale ta jaskinia jest duża.
No... To już jest chyba ostatnia odnoga, jaką się tam przedostatnia, jaką przechodzimy, bo już będzie długo odcinek trwał. Mam nadzieję, że się tu nie nudzicie. Przydałby się jakiś creeper, jakaś adrenalina tutaj. Dawaj, ej, mam pomysł.
Ale niestety takie coś nie da.
Dawaj wejdziemy tak, w, tak, tak w, cie, w ciemny zakątek. Po prostu sobie na, na Jana wbiegniemy.
Dobra. A gdzie ty jesteś?
No ja jestem przy początku wejścia tam. Tam na dół mam już.
Ja też tu jestem.
No widzę cię, chodź. Wyciągaj miecz.
Nawet wiem, gdzie wejdziemy.
No ja już weszłem.
Gdzie?
No tu. Gdzieś ty poszedł?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No na początek chodź. Tu.
Okej.
Którą? W tą.
Lewa.
Ja nic nie widzę. <laughs> Czekaj, dam jaśniej. U siebie. Nie zapalaj! Dałem najjaśniej jak mogę.
Ale chyba nie bez sensu, na filmiku będzie ciemno.
Dałem najjaśniej jak mogę. Nie zapalaj. Dałem najjaśniej jak mogę. Jest tu coś?
Nic tu nie ma. Znaczy ja nie widzę.
Dobra. Nie ma, nie ma. Już zapaliłem.
Ale jasno teraz. Dobra, idziemy w drugą odnogę. I to będzie koniec filmiku, jak tak wbiegniemy tam. Znaczy nas...
O, złoto mam.
A masz żelazny kilof? Masz, bo ci dałem.
Mam. Dobra, zapalę już coś
Czekaj, znowu mi klatkuje. Dobra, już zapalaj też. Ja, ja już tutaj zmienię na z powrotem na trzydzieści, niech będzie. O fuck. Jo pierdziele, nic tam nie widać.
O, wywaliło mnie.
No. Dobra, kończymy. Wywaliło mnie z serwera. Na razie. Pożegnaj się.
Nara.